Cześć, witam wszystkich bardzo serdecznie z tej strony four pack kropka p l, a to jest kolejny odcinek z serwera testowego, czyli serwera testowego patcha dziewięć pięć. Także dzisiaj chciałbym Wam przybliżyć y, lub zaprezentować czołg Stuart jeden cztery, y, w międzyczasie porównując go do Stuarta M trzy, czyli ameryk-, amerykańskiego czołga lekkiego. Y, tak więc najpierw przejdźmy do spe-, specyfikacji tego czołgu, a później go scharakteryzujmy, jak nim grać, y, jakie moduły na niego założyć, jakie perki. Tak więc najpierw zobaczmy, co, mierzy, co różni się między, między tymi dwoma pojazdami. Bo jak widzicie, z wyglądu są one prawie identyczne, aczkolwiek ten czołg jest w H D, a ten nie jest. Tak więc najpierw zobaczmy ich charakterystyki. Tak więc y, widzicie tutaj już statystyki tych czołgów. Na pierwszy rzut oka y, widać, że czołg M Stuart jeden cztery jest cięższy, co jest spowodowane tym, że ma więcej życia, bo wiadomo, tak mi się bynajmniej wydaje, że jeżeli czołg jest cięższy, ma więcej H P, no bo wiadomo, no na przykład Maus waży najwięcej i ma najwięcej H P, S sto jest taki drugi i ma drugie, y, z rzędu najwięcej H P, także wydaje mi się, że jest to w tym stylu robione. Także ten ma dwieście pięćdziesiąt H P, nowy czołg lekki, ten ma dwieście czterdzieści. Ten czołg waży trzynaście ton, a ten trzynaście, można tak powiedzieć, tyle samo. Jednak, no jak widzicie, dwieście kilo prawie jest różnicy. Moc silnika, y, większą ma czołg M trzy Stuart, trzysta pięćdziesiąt koni, ten ma prawie o sto koni mniej, ale jak pojechałem bitwę tym czołgiem, on jest naprawdę mobilny, jest zwrotny, jest szybki, ma pięćdziesiąt osiem kilometrów prędkości maksymalnej, czyli no, można powiedzieć przeciętnie. czterdzieści pięć stopni obrotu, czyli także nieźle. Pancerz jest, no jak czołg lekki, bardzo znikomy, trzydzieści osiem pancerza z przodu na tych płytach i tutaj. Tutaj jest oczywiście mniej, coś koło dwudziestu milimetrów, czyli zasada trzech kalibrów, dwadzieścia pięć z boczku, czyli tutaj i tutaj także dwadzieścia pięć. Pancerz wieży jest troszkę inny, ale <laughs> różni się on z boku i z tyłu milimetrem. Nasz czołg ten ma trzydzieści jeden milimetrów na bokach wieży, a ten czołg M trzy Stuart ma trzydzieści dwa milimetry na bokach wieży.
Działka do działka za chwilę. Zasięg widzenia tego czołgu to trzysta trzydzieści metrów, a zasięg radia czterysta pięćdziesiąt. Tego czołgu M trzy Stuart trzysta trzydzieści i radia sześćset piętnaście. Jak widzicie, no, po tych statystykach ten czołg jest lepszy pod względem mobilności, yy, zasięgu radia, jednak ma mniej H P, jest lżejszy, no, co sprawia, że jesteśmy bardziej mobilni. Teraz przejdźmy do działek, jakie oferują nam te czołgi. W M trzy Stuart jest tylko te działko najlepsze moim zdaniem. Inne działka mają mniejszą penetrację, szybsze, dłuższe przeładowanie, czyli te działko jest najlepsze, trzydzieści siedem milimetrów. Tutaj mamy prawie takie samo działko, jednak z gorszą szybkostrzelnością. Jednak ja na ten czołg nie polecam tego działka, bo jak widzimy tutaj mamy dwufuntówkę, która jest znana z wielu czołgów, między innymi tych drugich tierów cruiserów i M Medium trzy. No tutaj macie napisane, z jakich czołgów to jest. Także te, tego działka odradzam, mniej penetracji. Yy, można powiedzieć, że większa szybkostrzelność, ale tylko jeden strzał. No jak wiadomo, w tej grze chodzi o penetrację, uszkodzenia. Tak więc yy, działko polecam tą dwufuntówkę. Ma ona kaliber czterdzieści milimetrów, szybkostrzelność dwadzieścia trzy przecinek zero osiem, penetracja na pociskach standardowych przeciwpancernych sześćdziesiąt cztery i czterdzieści pięć uszkodzeń, penetracja na goldowych sto dwadzieścia jeden penetracji, czyli całkiem sporo. Są to pociski podkalibrowe. Ja tutaj jestem wyładowany goldem, także yy, jest to serwer testowy, można, można sobie na to pozwolić. I czterdzieści pięć uszkodzeń, a pociski odłamkowo-burzące już nie tak ważne, dwadzieścia trzy milimetry penetracji i sześćdziesiąt uszkodzeń. Działko na naszym M trzy Stuarcie jest słabsze, takie jak tamto, czyli bliźniacze, ma lepszą szybkostrzelność, siedemdziesiąt osiem penetracji na goldzie, mniej penetracji na pociskach przeciwpancernych, mniej uszkodzeń o pięć, na pociskach odłamkowo-burzących aż o dziesięć, celność ma gorszą, czas skupiania ma lepszy, wagę ma mniejszą, ale jak wiadomo, celność się liczy. Także działko jest przyzwoite, można nawet niszczyć czołgi piątego tieru. Jeżeli czołg rzuci na trzecie tiery, co ma zdolność ten czołg, bo jest on ten oczywiście trzecim tierem, lightem. Jak wiadomo, czołgi drugiego, trzeciego, czwartego tieru le-, lekkie rzuca na topkę, również piąte rzuca na topkę, ale już od szóstego, y, może rzucić wyżej.
Także działo polecam dwufuntówkę, czyli działo przeładowujące około dwa i pół sekundy. Tak więc teraz, jakie ja polecam moduły na ten czołg? Ja polecam na niego prędkość skupienia, osłoniętą optykę i wentylację. Wentylacja dodaje nam do mobilności, osłonięta optyka oczywiście do spotowania, a prędkość skupiania można nadrobić nawet sporo, jak wiecie. Ma tutaj prędkość skupiania zero, będzie miał wtedy jeden przecinek osiem, czyli będzie nam spamował, będzie nam szybko skupiał, będzie w miarę celny i będzie w miarę żwawy. Także perki na, tego, na ten czołg oczywiście standardowo na dowódcę polecam szarówkę, reszta kamuflaż, drugi perk towarzysze broni, trzeci perk kamuflaż, tutaj strzał z biodra, na kierowcę gładka jazda, a na radiooperatora oczywiście wzmacniacz sygnału. Także na Tank Inspektorze jeszcze nie ma tego czołgu, więc nie przybliżę Wam e, jego pancerza. Nie jest on, wydaje mi się, zbytnio zróżnicowany. Tu ma takie na pewno trzydzieści osiem milimetrów, tutaj ma trzydzieści osiem milimetrów, tutaj ma mniej, bo tu jest, jak widzicie, taki kąt. E, Tutaj na pewno siedział kierowca, jak widzicie, tutaj jest karabinek. No czołg, można powiedzieć, historyczny, używany na różnych frontach. Tutaj historię zobaczę, jest to po angielsku, ja mistrzem z angielskiego nie jestem. Czołg masywnej produkcji, zaczął być produkowany w tysiąc dziewięćset czterdziestym pierwszym roku przez United Kingdom, czyli no, naszą Wielką Brytanię. Wyprodukowano ich aż sześć tysięcy osiemset osiemdziesiąt dziewięć. Był on wzorowany na czołgu, jak widzicie, M trzy, M pięć A jeden, czyli jest to, można powiedzieć, konstrukcja M trzy Stuarta, jednak z różnymi zmiankami, z działem oczywiście tym dwufuntową, czyli daje radę. I oczywiście go polecam, pojechałem nawet jedną bitwę tym czołgiem i jest on mobilny, rzuciło mnie na topkę, czyli strzelałem sobie z golda, ale zrobiłem pierwszej klasy, pierwsza bitwa, czołg mi się spodobał. Myślę, że na takich wyższych tierach również będzie się dobrze sprawował. Ma dobrą penetrację na tych pociskach złotych. No i oczywiście jest mobilny. Nie schodzi na strzała od niektórych dział, czyli K W jeden z osiemdziesiąt pięć może nie ściągnąć go na strzała. Także to chyba z tego czołgu. W następnym odcinku oczywiście pokażę Wam Granta, czyli czwarty tier, średni czołg również w Wielkiej Brytanii. Także ja się z Wami żegnam. Do usłyszenia.